I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Cześć, witam na kanale organElka i w filmie, w którym podzielę się z Wami moimi doświadczeniami i wynikami testów, jakie przeprowadziłam, jeżeli chodzi o skuteczność chusteczek zapobiegających zafarbowaniu odzieży w praniu, czyli chusteczek wyłapujących kolor. Jeżeli więc zastanawiasz się, w które spośród dostępnych na polskim rynku chusteczek warto zainwestować i które warto stosować, to zachęcam do obejrzenia tego filmu. Zacznijmy od metodologii i samych zasad. Jeżeli chodzi o zakres testowanych przeze mnie chusteczek, to przetestowałam 4 firmy i 5 rodzajów, bowiem w przypadku Vanisha dwa rodzaje, zarówno Vanish, jak i Vanish Gold. Poza tym testowałam doktora Beckmana, testowałam Rossmannowski Domol oraz Color Catcher. I jeżeli chodzi o artykuły, których wykorzystałam do przetestowania i porównania skuteczności tychże chusteczek, to posłużyłam się ubraniami, które pomimo swojej wieloletności, bowiem w momencie, kiedy wykorzystywałam je do tych testów, to miały one już przynajmniej 15 lat, a mimo to nadal jeszcze farbowały w praniu inne znajdujące się tam artykuły i musiałam z dużą dozą ostrożności podchodzić do wykonywania prania właśnie tychże. Dzięki temu jednak mogłam stworzyć bardzo porównywalne warunki, w których możliwe jest porównanie skuteczności tychże chusteczek. To, co jest tutaj godne też odnotowania, to fakt, że poziom ewentualnego zafarbowania, intensywności przefarbowania ubrań w praniu, tkanin w praniu, a jednocześnie ewentualna skuteczność zapobieżenia temuż zafarbowaniu przez chusteczki wyłapujące kolor będzie uzależniona także od temperatury samego prania. Im wyższa temperatura, tym zarówno zafarbowanie będzie większe, a skuteczność samej chusteczki będzie ograniczona. Najlepszym przykładem są chusteczki Domola, które przetestowałam w dwóch temperaturach. Wszystkie pozostałe przykłady, a też właśnie jedną z tych domolowych chusteczek testowałam w temperaturze 40 stopni. Tutaj natomiast też wykonałam jedno pranie w temperaturze 60 i w programie do bawełny. I wynik jest niezadowalający, ale też uczulający, jeżeli w ogóle chodzi o ostrożność co do ewentualnego przefarbowania. Jeżeli macie takie tkaniny, takie ubrania, co do których obawiacie się, że mogą zafarbować, to im niższa temperatura, tym bezpieczniejsze będzie pranie. Oczywiście abstrahując od konieczności zachowania jednolitej kolorystyki rzeczy, które w danym praniu będziecie pozbawiać zabrudzeń. Tutaj, tak jak widzicie, w wysokiej temperaturze sama chusteczka przyjęła bardzo dużo koloru, ale też mój testowy kawałek ręcznika bawełnianego bardzo mocno się przefarbował. Odłożę to na bok, ponieważ był to eksperyment poza samym testem i nie może być brany pod uwagę przy porównywaniu skuteczności działania przetestowanych przeze mnie chusteczek. Powiedziałam już i pokazałam Wam tą szmatkę, która była dla mnie taką testową, na której sprawdzałam, jak bardzo tkaniny mogą się zafarbować, ale warto, żebym jeszcze podsumowała, czy też jasno zaznaczyła, że były to zawsze kawałki tego samego ręczniczka, tkaniny frotę bawełnianej i taka biała szmatka bawełniana wydawała mi się idealnym materiałem do przeprowadzenia takich testów.
Sposób zafarbowania samej szmatki jest bardzo nierównomierny, samej chusteczki wyłapującej kolor i nie przekłada się to w sposób jednoznaczny na zafarbowanie szmatki czy też tkaniny testowej. Domol, o którym wspominałam wcześniej, że testowałam go w dwóch temperaturach, okazał się najmniej skuteczny w tych testach i tutaj zarówno sama szmatka testowa przyjęła bardzo mało koloru, jak i szmatka, której przyjmowanie barwnika testowaliśmy, ona się zafarbowała najbardziej. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie pozostałe testowane przeze mnie szmatki, wyniki są dość porównywalne z małą, moim zdaniem, przewagą kolor Catchera. Jeżeli chodzi zarówno o Vanish, jak i o doktora Beckmana, zakres, w jaki sama szmatka, sama chusteczka wyłapująca kolor przyjęła barwnik, jest bardzo duży. Są to najbardziej intensywnie zafarbowane chusteczki same w sobie, ale okazały się dość skuteczne, jeżeli chodzi o zafarbowanie samej tkaniny. Nie mam jednak tak naprawdę dobrych wieści, ponieważ żadna z tych przetestowanych przeze mnie chusteczek nie uchroniła szmatki testowej przed zupełnym zafarbowaniem i wszystkie tak naprawdę są różowe, przy czym te z Vanisha i doktora Beckmana są zafarbowane w jasnym odcieniu różu. Najmniej tego barwnika przyjęła szmatka, która była zabezpieczana kolor Catcherem. Najsłabiej sprawdził się Domol. Podsumowując i też wyznaczając trendy mojego postępowania na przyszłość, po pierwsze, z bardzo dużą dozą ostrożności trzeba podchodzić do prania, o czym ja już wiedziałam wcześniej. Łudziłam się jednak, że są jakieś magiczne sposoby. Niemniej nie ma takiej chusteczki, nie ma takiego cudu, który w 100% byłby w stanie zagwarantować możliwość wyłapania koloru na tyle, aby zapobiec ewentualnemu zafarbowaniu się tkanin jedna od drugiej w trakcie prania. Niemniej, jeżeli chcemy z takiego dodatkowego zabezpieczenia korzystać, ponieważ mamy takie artykuły, co do których jesteśmy szczególnie niepewni lub szczególnie chcielibyśmy je zabezpieczyć, to jedyną firmą, którą mogę z czystym sumieniem polecić, jest Color Catcher. Co do pozostałych firm, moim zdaniem nie są one warte inwestowanych w nie środków i zasobów, a już z całą pewnością Domol jest to firma, której absolutnie polecić nie mogę. Jeżeli je stosujecie, to jestem bardzo ciekawa, czy nacięliście się na jej skuteczność i czy mieliście historię niespodzianek po praniu, pomimo użycia tych właśnie chusteczek. No i to tyle. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was przydatny i pomógł Wam w Waszych decyzjach praniowo-zakupowych. Jeżeli tego rodzaju materiały Was interesują, to zachęcam do zostawiania kciuków w górę i komentarzy na dole pod filmem, bowiem tego rodzaju materiałów na moim kanale nie ma szczególnie dużo, a z bardzo dużą pasją podeszłam do realizacji tegoż testu i bardzo dużo frajdy mi to sprawiło, więc jeżeli będziecie ciekawi i chłonni większej ilości tego rodzaju materiałów, to ja bardzo chętnie je dla Was przygotuję. Dawajcie także znać, jeżeli macie pomysły, co mogłabym jeszcze dla Was w podobny sposób przetestować. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop.